Dzisiaj uznałem, że y, chyba zrobię y, krótsze odcinki, chyba ze względu na to, że nie wiem czemu, ale chyba ostatnio jakoś YouTube nie chce robić mi, y, wsadzić miniaturki do YouTube'a. Jakby, no to dosyć ciężko, ale dobra, mniejsza, bez zbędnego przedłużania po prostu. Y, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Mm, I jakby, e, nie wiem, chyba na razie chyba zrobię chyba kró- krótszy odcinek. E, więc tak, dobra, no to e, mogę spróbować może to. Bo czemu nie? No bo zawsze tak mogę sobie coś tam poogarniać. Dobra, map, niech będzie. E, I co tu mamy? Aha, i mamy... Aha. Hmm. Nie mogę wziąć wojownika. O, ja mam diamentowe wyposażenia. Dobra, ostrość dwa. Mm. I co, i po prostu się klepiemy i tyle, czy coś. Jak tak rozumiem? Nie wiem, że po prostu będziemy szukać jakiś, jakiegoś gracza czy coś. No zobaczcie, ile będzie mi to trwać w ogóle, bo coś gdzieś jest, ale... Aha, i tu są. Eee! Eee! Ale nie umiem się naklepać! Eee! Ale mnie klepią. Eee! Boże, kurde. dwa H P. O kurde, jak, jak oni się tu naparzają. Nie wiem, ta to mnie goni? Chyba tak, chyba ta mnie goni, no. Uff. No nie wiem, czy to było dobry pomysł. Żeby tak się naparzać. Czekaj, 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 może tam się zregenerować. Mm.
Ukryję się na chwilę. Czekaj, ile jest graczy w ogóle? Nie. Dobra. Mm. O! Op! O! Nie umiem się tak naparzać. Nie umiem. O! Kurde, ale mnie sklepał. Oh my god. Może teraz samuraja. A, w sumie jestem szybszy. O, kurde. O tu! O tu! Ech, chyba jest tak samo, tak samo szybki. Nie, nie, go, nie dogonię go tak łatwo. Nie dogonię. O Jezu, panie. Ty mnie ręką ten? Lejesz? O! O! Dobra. Kurde, ile to masz życia, chłopie? O, nie, nie, spier, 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 spierdzielam. Ech. Nie! Sklepią mnie! Łop! Unik! Spierdzielać. Mm, dobra. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo... Bo mogą się na mnie sfokusować teraz. Kurde. Ile miałem dokładnie życia, bo ja nie widzę. Chociaż może by była jakaś szansa, żeby z kimś wygrać. A chociaż wątpię. O kurde! No nie mam szans w ogóle. Albo bestię wezmę. No, o ile mi cokolwiek daje.
O, już nie jest tak łatwo, no ale ile oni mają życia? Nie żeby coś, ale ile razy muszę ich klepać, żeby w końcu zginęli? Halo? Ile razy będę musiał ich klepać? Kurde, dwa razy umarłem i żadnego na razie killa. Kurde. Niesamowity jestem, no kurde, no jednak... Nie wiem. No próbuję trzeci raz i to już po raz ostatni no, w ogóle w tym odcinku. No bo ja wątpię, bo jakby... Bo kurde, ile oni mają życia? Bo jakby, nie wiem, klepie i klepie i, i, i nikt nie chce paść. Czy ja jestem słaby, czy co? Bo ja nie wiem. No nie wiem, tak się naparzam i naparzam i jakby nie chcą paść. Co jest? Ja mam nadzieję, że oni nie mają jakiejś regeneracji czy coś, że oni tak mocno się regenerują. Bo to byłaby jakaś przesada. Nie, ja muszę bezpiecznie zejść, bo... Kurde, jak mnie jak klepiesz, chłopie. Spierdzielam. O, chłopie. No nie jestem w stanie nikogokolwiek zabić. No nie jestem w stanie kogokolwiek zabić. No teraz mają miecz. No, jak bardzo mnie klepią w ogóle. Co jest? No co? Ty masz jakiś boost czy coś? Czy mnie z łuku pocisnął? O Boże, no to jest... Nie wiem, no. Ale tyle? Tyle razy muszę ich jak klepać? Co to ma być? Nie no, to jest jakieś niemożliwe. Żebym... No to jest jakieś niemożliwe, no. Niemożliwe, żebym z kimkolwiek wygrał. Od tylca. Może go biję, ale wątpię.
Chodź tu! Gnoju! sto H P! No, no pewnie. Kurde, jak on mnie goni, no! No poszła won! No wypadł! No co za gnoje! No powiedz, że masz jeszcze łuk. No, co mnie tak klepie? No, o co to chodzi? Ja czuję się oszukany. Nie, ja biorę ten. Bo, bo innej opcji nie widzę. Ja biorę po prostu czarodzieja. Bo to jest, no nie wiem. To jest posrane. Czy to jest w ogóle? Nie wiem, co to jest. Ale na pewno bym chciał mieć na pewno regenerację. Ale... E, ale ma słaby ten. Kurde. No powiedz, że będziesz... No będą mnie gonić, gnoje! Bany hop. No pano będzie mnie gonić! Masz, gnoju! Poszła won! No poszła won! Nie wiem, jakoś go zatrułem czy coś. No poszła won! No nie, jestem poza mapę! O Boże, kurde! Czemu ja jestem taki ciamajdą? Samuraj. Klepa jak nic. Klepa na łeb. No, a jeden dopiero kill. No skurde! Nie no dobra, wychodzę z gry. Bo to nie ma sensu. Jak na razie tylko jedną osobę zabiłem, ale... Ale kurde! Tak to, tak to nie da się nikogo zabić. Jak ja miałbym to zrobić? Ale dobra, to to... Mam nadzieję, że mi się spodobało, tak więc do usłyszenia i na razie.